Witajcie. Akwarium już wjechało do salonu. Zostało wykonane przez firmę Nexus. Przejrzałem. Całe akwarium zostało wykonane bardzo dobrze. Także jestem zadowolony. Tutaj mam wycięte z jednej i z drugiej strony na wlot i wylot od filtrów. Także akwarium będzie zasilane kubełkami. Nie robiłem tutaj, jak widzicie, żadnego sampa. Tutaj o, piesek ma swoje posłanie, także nie będzie w ogóle ten stelaż nawet zabudowany. Możecie zobaczyć sobie piesek Fiku Miku. Ixi. Piesek zmęczony, ziewa, pójdzie zaraz spać. Także akwarium zostało wykonane naprawdę bardzo dobrze. Zresztą jak inne moje akwaria są klejone przez Nexusa. Nie wiem jak wy, ale każdy gdzieś tam ma upatrzoną swoją firmę, na której bazuje. Także wszystko ładnie tutaj równiutko. Możecie zobaczyć, nic nie odstaje. Tutaj jest nasza 700. Możecie teraz zobaczyć różnicę. 1200, 700. Ten zbiornik jest wystawiony, bo go nie potrzebuję, nie mam już dla niego żadnego miejsca w salonie, więc jest na sprzedaż. A w tym akwarium będą pływać sobie altumy. Myślę, że spokojnie takie akwarium, no to już będzie sztos, będą zadowolone. Jest to 2,30 na 70 na 70.
Także gdzieś tam w ciągu tygodnia spróbujemy zalać to akwarium. No jak wiecie, musimy wlać tutaj osmozę. Więc troszeczkę zejdzie, żeby tej osmozy nazbierać. Sklejony jest z szyby dwunastki. Tutaj boki z lewej i z prawej strony plus przednia szyba to jest OptiWhite. Także teraz jeszcze zostaje dowieść sobie piasku, no bo troszeczkę tutaj tego piachu jednak pójdzie. No i myślę, że akwarium będzie ładnie wyglądało. No i spróbujemy tutaj jakąś ładną aranżację zrobić. Trochę korzeni mamy, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc to było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i trzymajcie się. Do następnego.